Dobrze. Lili, na balet. Czas się szykować na balet. Już jestem uszykowana, mamo. Uwielbiam balet. A ja uwielbiam cię uczyć jego. Tak, mamo. Dobrze, to chodź, idziemy. Nie możemy się spóźnić. Tak, wiem. To chodź. Na razie mam jeszcze przerwę. Ty żujesz gumę? Nie wiem, czy takie rzeczy się tu robi. Trudno. Marika, czy ty żujesz gumę? Nie, nie. Marika, powiedz, widziałam to. Wyrzuć tą gumę. Dobra, dobra. A my... No, już. Dobrze, już za chwilę się spotkamy pod salą, tylko jeszcze ja się ubiorę i moja córeczka Lili. Dobrze, Lili, uczeszę ci teraz koczek. O, proszę, Lili. Teraz chodź na salę. Dobrze, dziewczynki. Jestem waszą nową panią w sumie od baletu. Znaczy, drugi to jest dzień ze mną właśnie, ale tam już tak na szybko, szybko zaczęliśmy i do baletu dołączyła moja córka, ma na imię Lili. Mam na imię Lili. Tak, to jest Lili. Ona będzie chodziła razem z wami na balet. A ja będę waszą nauczycielką od baletu. Jak już, no to w sumie Lili, chodź do mnie. Przeprowadziliśmy się stąd z zupełnie innego miasta. Tak, ale powiem wam, fajne było to miasto. Ale się musieliśmy przeprowadzić. Ale tu jest, powiem, jeszcze fajniej. Więc w sumie to chciałam tylko powiedzieć. A coś, ile masz lat, albo coś takiego. Mam 7 lat. I od zawsze w tamtym mieście też chodziłam na balet.
Podobno urodziłam się w szkole baletu, do której chodziłam. Uuu. Dobrze, dziewczynki, chodźcie się rozciągać i zaczynamy, bo już połowa lekcji nam uciekła na to całe opowiadanie, więc zaczynamy. Porozciągajcie się, a później coś jeszcze będziemy robić. Tak, tak. Dobrze, no to okej, no to w takim razie zaraz już będzie koniec rozciągania, tylko się jeszcze trochę, dobra, już koniec rozciągania. Ja zapraszam teraz na środek i zaraz powiem, co będziemy robić. No, wszystkie tutaj na środeczek i zaraz właśnie powiem, co będziecie się dzielić na grupy i to ja was podzielę, nie wy. Jeszcze nie. Nie. I ja was podzielę. W takim razie tak. No czemu ja muszę być tą nową? No weź, nie przesadzaj już. Nie przesadzaj. Chyba ty przesadzasz. Nie wymądrzaj się, jesteś tu pierwszy raz. No i co z tego? Ja już chodziłam na balet. Od 3 lat chodziłam, od 3. roku życia chodziłam na balet. Już 4 lata chodzę na balet. Dobrze, i będziecie teraz musiały <clears throat> wymyślić w dwójki układ i mi go przedstawić. Chcę, żeby w nim zawierały pozycje, które się uczyłyśmy na <clears throat> tamtej lekcji. Lili już zna tę pozycję, bo chodziła na balet. I w ogóle jej pokazywałam. I dlatego ona już nie musi. I żeby te pozycje były właśnie w układzie. Więc powodzenia. Może tak zrobimy? Nie, tak lepiej będzie. Nie, tak, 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 tak. A może tak? Tak, tak jest genialnie.
Marika i Lili, weźcie przykład z dziewczyn w tamtej grupie, bo one się tak nie kłócą jak wy. Znaczy ja to mówię bardziej do ciebie, Marika, bo ty to rozpoczęłaś. Już jesteśmy gotowe. No dobrze, no to dziewczynki zaczynają. Pięknie, dziewczyny. Teraz druga grupa. Ale my jeszcze nie jesteśmy gotowe. Trudno. Wiem, jak zrobimy, tak jak na początku. Dobrze, no tak bym powiedziała, lepsza była tamta grupa. Co pani powiedziała? Marika, nie odzywaj się. O tam. Trudno. Na błędach się uczy. Dokładnie tak, Lili.